Siema, z tej strony Dahne. Zagram dzisiaj w Far Cry Primal, ale chciałbym zadać wam pytanie. Otóż mam w nowej grze tryb przetrwania. Pytanie, czy chcecie, żeby zaczął od nowa na najtrudniejszym poziomie i z, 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 defini- z trybem przetrwania i z definitywną śmiercią. I będziemy, jeżeli tak, to <laughs> dajcie znać w komentarzach, postaram się dopasować pod was. A jeżeli nie, no to po prostu będę kontynuował moją przygodę, póki co. Także widzimy się za chwilę. Okej, witam was z powrotem. Mam tam jakąś misję, widzę. I ogólnie to mam wyłączone właśnie tą minimapę. Nie wiem, czy ktoś widział wcześniejsze moje odcinki. To miałem włączoną. No ty sobie chyba jaja robisz. Bania. W ogóle chciałbym mojego zwierzaka. Przepraszam, długo nie grałem. O. Nie żyje. Wyzwanie zwierzęcia. No ty mendo. No. O, teraz zachciało mi się głaskać go akurat. <laughs> Dobra. Ale podejrzewam, że to jest chyba główna misja. Gdzie? Tam. Dostał. Jeszcze? Nie? Też tak myślę. Ogólnie nie było długo odcinków z Far Cry'a. Dlaczego? Po prostu miałem słabą jakość dźwięku, miałem nagrane wam odcinki, ale stwierdziłem, że jednak ich nie wrzucę. Ej, co jest? A chciałem się podrapać. Zabij go. Co za szop.
O, przepraszam. To jest skunks, czy co to jest? Borsuk. Wredny borsuk. Masz.
Tushi.
Hm. No nieźle. I Sponsi chce sobie zagrać w trybie przetrwania, tak? Czy się nie mylę czasami? <laughs> Bez minimapy. Na dziko. Żeby się wczuć w stu procentach w grę. Pewnie, a jak to jakiś dziwny borsuk nas zabija. Coś tu. Aha. Gepard. Ja chyba mogę go...
Hai guar damnash magam.
Czekaj, wróć. O. A nie to. Nie chciałem bomby. Super. Dobra. Musimy go gonić. Ja będę chciał go. Ale w ogóle mogę. To jest chyba jakiś wyjątkowy. Tam, tak czy inaczej to mogę lamparty już mieć. On mi ucieka. Gdzie jesteś? No nie, tu jest. Dobra. Szybko, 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 szybko. Wstrzymamy może. No nie, zgubiłem go. Hmm? Co on jest? E? Dobra, nic, pójdźmy dalej wtedy. Może go znajdziemy. Aha. Chcę go poskromić, zostaw mnie. Fajnie, nowy zwierzak. Okej. Nie chcę cię głaskać, chcę podnieść wszystko z niego.
No, czyli już odcinek się opłacał. Cześć. Nie, wolę, wolę wilki, ale dobra. No, pewnie jesteś lepszy. Rzadki czarny jaguar, no, no to tym bardziej. Lew jaskiniowy, a, siła, skradanie, szybkość, masz. No jesteś lepszy, no nie ma, <laughs> nie ma co się oszukiwać niestety. Okej. Co jest? Jakie ty masz dziwne oczy. Dobra, mniejsza. Włączmy mapę. Aha. E, bo chciałbym coś... Dobra, zrobimy misję poboczną, tak jak cały czas robiłem. Chciałem dla was nagrać, ale no, z marnym skutkiem, bo nie chciałem wam po prostu psuć rozgrywki, jak mi się to źle oglądało, no to podejrzewam, że wam to tym bardziej by się źle oglądało. Taka prawda, nie? Co jest? Jeszcze plecy ma chyba. Ej. Może nie? No to jest nasz. Czy mnie nasz bił? Znaczy mój człowiek mnie bił? Hmm. Coś ich tak roi tutaj wszędzie. Hmm, dziwne. A w ogóle... Nie, dobra, jest. No, przynajmniej trochę akcji macie. Hmm. Jeżeli nic nie będzie się działo, no to po prostu wam to wytnę. Eh. Skakuj. Wolałbym nie wycinać, bo... Czy wycinać... Wycin, wy, będę wycinał tylko potrzebne rzeczy na pewno. O. A... No co są straszniejsze, to mnie interesuje w tym wszystkim, co tam jest napisane w tym nowej przygodzie, że tak powiem. Jeszcze coś znalazłem. Jakiś zapaszek. Co tu mamy? No, kolejny czarno. No, dość popularne chyba są. Ja myślę, że jestem wyjątkowy, a i złapałem jedną. <laughs> Chyba że mam wyjątkowe szczęście i... A czekaj. Czemu by jej nie zabić po prostu tej drugiej? Może jakąś wyjątkową skórę nada. No nie? Gdzie ona jest?
Tu, windzia, windzika. Co ty? Chowasz się? No co ty? No teraz aktualnie bez minimapy, nie? Mam małą lipę. Bo na drzewach to przynajmniej wiedziałem, gdzie są jakieś hunty. A teraz to już nie wiem. Aha, tu jest jakaś pomoc windzia. Dobra, pójdźmy. No, no, tam i tak pójdziemy w tym odcinku. Co my tu mamy? Uuu. E, Z chyba to było. No, dokładnie. Eee, wzrokowcy, zwolni. Albo chciał. Do góry? A? Ała. No co wy? No co jest? Ładnie. Okej, leży. Tak przez przypadek zupełnie. Mi to wyszło. Zresztą sami widzieliście. Okej, okay, odkryto nowe miejsce. Czyli co? Czyli... On to jakiś punkt odrodzenia czy coś? A? To jeszcze nie. A broń Windziów, dobra. Będziemy bronić. To nie wiem akurat jak trafiłem. Albo ja, może ja tego po prostu nie trafiłem. No, jeszcze. Ten kot jest agresywny po prostu, nie? Przeszukaj. Powinienem w ogóle się zająć nimi. Gdzie on jest? Tu. No, zostaw ją. No, no zgłupiał. Konkretnie jak mój pies. No, gdzie jeszcze? Wyczuwam dwóch.
O, tam jeszcze jeden. A nie? Może jednak nie? Strzały mi się skończyły. Leżeć. Dobra. Żywność? Aha, pewnie dla moich. Okej, spoko. Ja bym potrzebował ich przeszukać. Okej. Tego może jeszcze? Pełny tych przedmiotów, ale że się wysypał strzelca pewnie. Zróbmy. Dokładnie. Aha, mamy level. No wiecie co? To ja tu przeszukam na sobie punkt umiejętności i widzimy się za chwileczkę. Wziąłem stamtąd e, rzeczy. Najpierw ich obroniłem, a później wziąłem sobie zapłatę, nie? Jak, <laughs> jak Wiedźmin, <laughs> można powiedzieć. Dobra. Tymczasem. Okej. Jeszcze jeden. Dobra, lecimy dalej na tę misję, co wam obiecałem. Przepraszam, jeszcze stoper włączę. Dobra, lecimy dalej. Aha, i w ogóle no, wytworzymy do fulla, nie? Ogólnie podejrzewam, że jeżeli ktoś nagrywa ten tryb przetrwania, to na pewno już ma całą fabułę przeszedł. Ja nie mam, bo jestem z wami na bieżąco. Także to by mogłoby być nawet bardzo ciekawe, bo pewnie często bym padał. <laughs> Nie znając yy, no, mapy, nie znając też fabuły, co, gdzie, kiedy, jak. Tylko tyle, co to dziewięć procent, co mam przeszedłem. A podejrzewam, że wtedy to już bym też nie, wtedy musiał wszystko nagrywać. Byście widzieli, a nie, że... Zresztą nawet jakbym padł, to pewnie bym musiał od nowa to przejść. E, nie, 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 nie tak to miało wyglądać. Aha, i oni tak, one tak będą latać? Chyba tak. Chyba nie przestaną. Nie, przestały, dobra. Mogę zebrać? Czy potrzebuję... O. Nie, dobra. Nie jestem pewien, czy, czy dobrze zrobiłem w ogóle rozwalając to. No dobrze, idziemy na naszą misję. To jest misja poboczna, podejrzewam. Jeszcze sprawdzę. Eee... Pomoc Windzia, tak dokładnie. Że ona jest trudna, z tego co widziałem przed chwilą. Jak się nie mylę. Więc Jak się wysyłało zwierzaka? F, G? G. Chyba dostał. O, tu jest ich więcej. Hm, nawet nie wiem jak. Haki, tak? A M haka mam. No, tu zaraz będzie ta misja. No, dokładnie. I biorąc całe, mogę po prostu jeszcze zyskać dwa. Oho. O nie, ty jesteś sojusz. Okej. Weźmiemy jeszcze to, weźmiemy jeszcze to. Hmm, może macie jakieś inne propozycje? Czy tak, a tak czy inaczej, to dokończę nagrywać, nie? Dla tych, którzy oglądają. A jeżeli ktoś ma jakąś propozycję, żeby coś nagrać, no to proszę bardzo. Jestem do usług. Polowanie. Aha, i... Nie, dobra, jest. Trzy na teren łowiecki, spoko. Z chęcią nawet. Aha, czy to będzie taki mini quest z zabiciem bossa pewnie.
Tabal Yaudan.
Mówisz?
Galuguanam tugaluntu paquam.
Wygląda jak cyjon. Wszystkich cy- cyjonów w okolicy. Znaczy ja muszę zabijać wszystkie? Aha, no dobra. Dostał.
Ugh. Machiakadas.
O, ten był specjalny. No nic. Trudno, nie? Leżeć powiedziałem. Zbieramy parę skór, bo pewnie mamy ich trochę niedostak, nie, niedosyt.
Bierz skórę. Okej, jeszcze...
Abkaiba.
O, tam coś leży. Co my tu mamy? Pełno. Leżeć. No bo się zrobiłem mega w strzelaniu. Albo po prostu jestem dobry. Okej, mamy dwadzieścia minut jakieś.
Damsha Izila Dagwarsh.
Pewnie nawet będzie trochę mniej. Także i się... E, hmm, nie wiem. Trochę daleko, żeby wszędzie iść. Żeby... O, misja jaskini. Ognisko. Tam mamy ognisko, tak? Ład. Punkt orientacyjny. Aha, to nie jest przejęte przez nas. To jest nieznane, nieznane. Myśmy mieli wojownika. Harusz. O, podejrzewam, że w następnym odcinku po prostu pójdziemy do tego wojownika. Weźmiemy to, to i wojownika. A w tym odcinku podziękuję się z wami. Hmm. E, mamy nową zdobycz, trochę punktów umiejętności zdobyliśmy w tym odcinku. E, jeżeli chcecie więcej odcinków szybciej, no to łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ale dobra, trzymajcie się. Na razie, cześć.